Dojechaliśmy już pod sąd rejonowy w Warszawie. Już widzimy tutaj zebranych. Zaraz, to znaczy zaraz nie, ale o 13 będzie rozprawa Marcina Bustowskiego. O, widzimy już tutaj pancernych. Czołem pancerni. Czołem. Panowie umundurowani.
Że będzie trzeba powołać Polską Agencję Bezpieczeństwa Żywności i kontrolę przewadzi ciąży. Co zrobiono? Jak tylko PiS oszukał rolników,
Przywitamy się tutaj z pancernymi. Kujawiak, Bydgoszcz. Z czołem kamraci. Tak. Czołem. Cześć. Cześć.
Że będzie powołana Agencja Bezpieczeństwa Żywności. Jak tylko doszli do ładu, dogadali się z wszystkimi korporacjami na terenie Rzeczypospolitej Polskiej i zrobili cisza. Tak, wykreślili ze strategii zrównoważonego rozwoju te zapisy, nie wprowadzają Agencji Bezpieczeństwa Żywności i tak naprawdę, czy to jest minister Ardanowski, czy to jest minister Jurgiel, czy to jest minister Buda, nie ma to znaczenia. To są po prostu ludzie, którzy są oni są tak naprawdę w rękach korporacji zagranicznych. To oni niszczą polskie rolnictwo i pozwalają truć polskich konsumentów. Żebyście mieli Państwo świadomość, że każda osoba, która tu stoi, gdyby na dzień dzisiejszy poddała się badaniom na zawartość glifosatu, to znaleźlibyście się w tych teczkach, a w tych teczkach są wyniki od 2 do 14 nanogramów glifosatu w organizmach dzieci i osób dorosłych. Jest dziewczyna, która ma w tej chwili skończone 18 lat i ma 14 nanogramów glifosatu przy normie 0,012, którą określiła Światowa Organizacja do Spraw Ginekologii i w piśmie tak naprawdę do WHO. I teraz powstaje pytanie. Kobiety protestują, kobiety chodzą po drogach, kobiety oczekują, że Jarosław Kaczyński zabroni, będzie zezwalał im na usuwanie ciąży. I bardzo słusznie kobiety robią. Dlatego, że Jarosław Kaczyński, oskarżam Jarosława Kaczyńskiego i Prawo i Sprawiedliwość o przyczynianie się do uszkodzenia płodów, które uszkadzają się w wyniku tak naprawdę skażonej chemicznej żywności, która od 20 lat na terenie Polski funkcjonuje. Wszystkie partie polityczne wąt z tego kraju. Wszystkie partie polityczne musimy usunąć, proszę Państwa, bo one miały określony cykl A w szczególności pan Kwaśniewski, który w 1997 roku zmieniał Konstytucję Rzeczypospolitej Polskiej i wszystkie dobra narodowe zmienił zapisem, że stanowią własność Skarbu Państwa. A następnie wszystkie partie polityczne, które tutaj miały miejsce, proszę Państwa, rozprzedały majątek nasz Polaków, jedno 40-milionowej, każdego z nas obywateli. Dlatego my się odwołujemy do prawa naturalnego, odwołujemy się do praw człowieka, że nie może być dopuszczona taka sytuacja, żeby skłócać naród, żebyśmy poprzez pudełko, które mamy w naszych domach, dawali się dzielić na partie polityczne, czy to Platformy, czy to PiS-u, PSL-u. Nie dzielmy się, my się łączmy, bo jest to nasz wspólny interes. I ja się bardzo cieszę, chciałem wam podziękować za przybycie tak liczne i tutaj reprezentantom i pancernych, i panu Potockiemu, i wam wszystkim dziękuję, że wspieracie. I proszę o jeszcze raz więcej, tych spraw będzie więcej. Jest kolejna sprawa ze spółką córką Smithfielda, z AgriPlusem, ponieważ na komisji sejmowej powiedziałem, że zgodnie z raportem Najwyższej Izby Kontroli Polacy są mordowani, o ludobójstwo chodzi, że firmy zajmujące się chowem tuczu nakładczego na teren Rzeczypospolitej Polskiej importują nielegalnie norfosykcynę i metronidazol. Żeby mi zamknąć gębę, te trzy firmy podlegające spółce Smithfielda wytoczyły mi procesy sądowe. Ja mam całą walizkę tutaj, ale nie żeby się żalić. Ja chcę wam pokazać, jestem dumny, że oni mnie pozwali do sądu, dlatego że ta sytuacja dopiero może pokazać tak naprawdę, jak Polacy są truci, jak wyniszczany jest naród polski. My mamy w tej chwili, proszę Państwa, depopulację narodu polskiego. Sądy i prokuratury tutaj w Warszawie na zawiadomienia wynikające z artykułu 118 KK ludobójstw wobec Mateusza Morawieckiego, wobec, moi drodzy, prezydenta Rzeczypospolitej Andrzeja Dudy, który dostał petycję, Judy, i wobec ministra rolnictwa Ardanowskiego, głównego lekarza weterynarii pana Pinkasa, głównego inspektora sanitarnego, ministra zdrowia, wszystkie sprawy umarzają, zamiatają pod dywan. To jest powszechnie obowiązujący mechanizm ukrywania prawdy przed narodem polskim, że jesteśmy mordowani. W Polsce obrót środkami ochrony roślin w 50% jest podrobionych środków i one trafiają do waszych organizmów. Według opracowania pani Brygidy Adamiak z Uniwersytetu Śląskiego, każdy Polak w wieku 20 lat ma w sobie już 14 kg związków chemicznych i to jest kwestia czasu, u kogo wystąpi choroba nowotworowa albo inne problemy zdrowotne.
Żywność ma być lekarstwem, żywność ma być zdrowa, a my mamy przychodzić do sklepu i kupować produkty spożywcze zdrowe. Za to płacimy pieniądze. Wchodząc do Biedronki, do jakiegokolwiek marketu, moi drodzy, mamy dwie, trzy półki tak naprawdę z żywnością bio, eko i to jest wyciąganie pieniędzy z kieszeni konsumenta. Powstaje pytanie, skoro dwie, trzy półki są z żywnością eko, co jest resztą? Co jest resztą? Są to związki chemiczne, to jest te 216 milionów kilogramów, a to jest 216 tysięcy ton, a to jest ile policzcie wagonów 100-tonowych chemii, która jest dodawana w żywności w systemie przetwórstwa, nie tylko przez Animex, ale i przez Sokołów, przez Tarczyńskiego, przez zakłady piekarnicze w Polsce. I powstaje pytanie, gdzie jest to państwo, gdzie jest prokuratura i gdzie jest system nadzoru jakości żywności, kontrolowania. Sanepid, moi drodzy, jest to instytucja zarejestrowana poza granicami kraju, służąca na pewno nie interesom polskim. Sanepid nie kontroluje, moi drodzy, glifosatu w żywności ani w wodzie, a tego jest pełno.